Siema widzowie, dzisiaj będziemy robić mój nowy awatar w Super Misiek. Za dwa dni albo jutro będzie ten, druga część nowych rzeczy w Super Misiach. Więc zaczynamy. Poszukamy na pewno jakiejś tutaj koszulki na początku. Widzę, że tutaj tak za bardzo nic nie ma. Dziwne. No pewnie. Ale ta bluza jest najlepsza, bo biała, ja mam koszulkę białą, niech na razie będzie. Chociaż nie ma rękawków, więc po coś to ma. Teraz kapelusz. Kapelusz trzeba znaleźć. I to tutaj gdzieś będzie. Jak nie będzie żadnego kapelusza, to biorę to. Dobra. Lecimy. No nic tutaj nie ma. No. Okej. Hmm. No nie ma za bardzo. Takie coś bym założył, ale... Nie, nie, to tylko to ma być coś takiego, tylko kapelusz, no nie, cała głowa. Nie, no biorę to. Jeszcze może naszyjnik, naj, naszyjnik jakiś ten czy ten? Nie, ten jest lepszy. Dobra. To co jeszcze możemy sobie ubrać? Zegarek? No niech będzie. I tak. Nie, to będzie za dziwnie. Klapki bym ubrał. Aż brak słów by było. Dobra. I to moja postać w Super Misiach. Sorry, że te odcinki są teraz takie krótkie, ale tak raz tak wychodzą. Będą coraz dłuższe. Planuję nową serię. To wam powiem. Za dwa dni. Nie, no, za dwa dni powiem. Więc się trzymajcie. Pa, pa!